Istnieje tylko jedno jedyne zdjęcie Fryderyka Chopina, za które Polska zapłaciła kupę kasy. Jeśli doczekasz do końca tego filmu, zobaczysz naszego wielkiego kompozytora w ruchu, ożywionego dzięki A I. Jedyne zdjęcie Fryderyka Chopina zostało wykonane w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku przez paryskiego fotografa Louis-Auguste Bissona. Uchwycił on nie romantycznego geniusza, a schorowanego, zmęczonego człowieka. Chopin, choć miał zaledwie trzydzieści dziewięć lat, wyglądał jak starzec, przygarbiony, z przymrużonymi oczami i spuchniętym nosem. Przez lata jego wizerunek był upiększany w obrazach i rzeźbach, ale to zdjęcie zburzyło legendę. Było szokiem. Nikt nie spodziewał się, że wielki kompozytor wyglądał tak boleśnie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Polska zapłaciła za nie fortunę, równowartość dwustu tysięcy przedwojennych złotych. Dziś to najcenniejsza fotografia w historii muzyki. Dajcie znać w komentarzu, jak wy wyobrażaliście sobie Chopina.